Trudno powiedzieć, czy nazwa tej placówki nawiązuje do kultowego filmu Juliusza Machulskiego, czy raczej do hazardu. Fakty są w każdym razie takie, że w pierwszy czwartek sierpnia legionowscy seniorzy zyskali nowe miejsce spotkań, mieszczący się przy ulicy Husarskiej 12 klub pod nazwą Wabank. Jego oficjalne otwarcie przyciągnęło mnóstwo przyszłych gości oraz osoby, dzięki którym pomieszczenia nad sceną po sąsiedzku znalazły swoje nowe przeznaczenie.
Jesteśmy niezmiernie podekscytowani, że możemy zaprosić Was do tego wyjątkowego miejsca, gdzie pogoda ducha, aktywność i twórczość są głównymi hasłami. Klub Wabank został stworzony z myślą o nas, niezwykłych, doświadczonych i pełnych energii seniorach, którzy wciąż odkrywają piękno życia. Naszym celem jest stworzenie atmosfery pełnej akceptacji, współpracy i inspiracji, gdzie będziemy mieli szansę poznać nowych ludzi, podzielić się swoimi talentami oraz rozwijać swoje pasje.
Wabank od początku ma tętnić życiem, służąc seniorom m.in. do prezentowania ich talentów i zdolności artystycznych, co też jak gdyby dla zachęty uwiarygodnił przygotowany na okoliczność klubowej inauguracji urozmaicony i treściwy poczęstunek muzyczny. Odbywać się tam będą również rozmaite warsztaty pozwalające uczestnikom zyskać lub rozwinąć umiejętności artystyczne i rzemieślnicze. Albo też na przykład pomóc prowadzić zdrowy styl życia. Krótko mówiąc, nowa placówka przy rondzie na Husarskiej ma być dla jej bywalców drugim domem.
Pragniemy, aby Klub Wabank stał się miejscem, które inspiruje, raduje i daje siłę do codziennych wyzwań.
Na czele z siłą do tańca. On to bowiem w trakcie senioralnych imprez ma być na porządku dziennym, tudzież wieczorowo-nocnym. Bo jak podkreślając ogromną rolę wsparcia ze strony ratusza zdradziła szefowa Legionowskiego Związku, jego członkom najbardziej brakowało porządnej tancbudy.
Dlatego to wygląda jak stodoła. Zobaczcie, jakie fajne klepisko mamy. Deski ze starej stodoły. Powała ze starej stodoły, ściany ze starej stodoły. Trochę rzuciliśmy jakieś tam farby, ale również rzuciliśmy parę plakatów lata 70., 80. To są nasze młode lata, dlatego dzisiaj tutaj przedstawiamy.
Kiedy już zdołał dojść do głosu, prezydent Legionowa przypomniał na wstępie kulturalną przeszłość obecnego klubu oraz wkład twórców teatru Trzynastka w jego obecny wystrój. Wyraził także radość, że artystyczny duch nadal będzie tam obecny.
Cieszymy się, że jesteście aktywni i oczywiście na miarę naszych możliwości będziemy starali się kolejne przestrzenie udostępniać. Łyżka dziegciu, niestety utrzymanie tych przestrzeni jest coraz droższe.
Ale wiemy, że jesteście coraz bardziej aktywni. Bardzo się cieszę właśnie, że tutaj wiele rzeczy było takich społecznie robionych. To poza takim aspektem czysto finansowym, że z budżetu miasta, czyli z waszych podatków trzeba wyjąć mniej pieniędzy, ma też taki aspekt, że no bardziej wtedy utożsamiamy się z tym miejscem, bardziej je szanujemy.
Skoro już była mowa o pieniądzach, Roman Smogorzewski żartobliwie nawiązał do kojarzącej się z filmowym kasiarzem nazwy klubu, czyniąc to w kontekście apetytu seniorów na kolejne lokalowe prezenty ze strony ratusza.
Kasę miejską rozpruł taki słynny program, to bez analogii politycznych, nazywał się Polski Ład i to kasa miejska jest teraz bardzo bezpieczna, możecie ją rozpruwać, już tam prawie nic nie ma.
Aż tak źle, co potwierdzi miejska skarbniczka, oczywiście nie jest, ale na szybkie, sugerowane podczas otwarcia dobudowanie nad klubem kolejnych kondygnacji seniorzy liczyć raczej nie mogą. Żadna to jednak strata, bo w razie potrzeby stoi dla nich otworem wspomniana wcześniej mieszcząca się poniżej scena po sąsiedzku.
Jeżeli się nie będziecie mieścić, to przecież w każdej chwili razem z Danusią stworzymy taką sytuację, że zmieścicie się piętro niżej. Także ja serdecznie zapraszam. Danusiu, ta deklaracja padała prywatnie, teraz pada publicznie, także jak widzicie, się nie wycofam. Zapraszam serdecznie. Jak się potańcówka nie zmieści tu, to przeniesiemy się na dół.
Wygląda więc na to, że popularny budynek na osiedlu Sobieskiego ma szansę stać się dla legionowskich seniorów rozrywkową mekką, do której pielgrzymować będą jednak o wiele częściej niż raz w życiu i w zgoła odmiennych od religijnych celach.